Witajcie wszyscy! Dzisiaj pokolorujemy obrazek z oceanicznymi stworzeniami. Zaczniemy od rekina. Użyjemy do tego farby o kolorze granatowym. Maluję jego górne płetwy oraz tułów. Następnie przechodzę do brzuszka i pyska rekina. Zobaczcie, jaki on jest uśmiechnięty. Teraz maluję jego dolną płetwę i ogon. Jest to naprawdę duży rekin. A teraz kończę malować pyszczek. Cały rekin już prawie pokolorowany. Zobaczcie, jak świetnie wygląda. Nasz rekin ma też rumieńce na pyszczku, które pokoloruję mu na kolor łososiowy. I gotowe! Możemy przejść do kolejnego zwierzaka. A będzie nim żółwik. Na początku malujemy kropki naszego żółwia kolorem jasnozielonym. Żółwik musi mieć też kolorowe nogi, które również będą jasnozielone. Jego szyja i głowa, tak jak nogi, będą w kolorze jasnego zielonego. Już prawie całe ciało żółwika pomalowane. Teraz kolorem ciemnozielonym pokolorujemy skorupę żółwia. Cały żółw już prawie gotowy. Czy nie wygląda on świetnie?
Została nam już ostatnia rzecz, rumieńce naszego żółwika, które zrobimy w kolorze łososiowym. I kolejny zwierzak gotowy. Teraz czas wybrać następnego. Przejdźmy teraz do raka. Jako jego główny kolor wybierzmy czerwony. Nasz rak ma ogromne szczypce, pokolorowanie ich to duże wyzwanie. Teraz pokolorujmy ciało raka. Raki mają bardzo twardą skorupę, która chroni je przed drapieżnikami i urazami. Dodatkowo skorupa chroni ich przed różnymi zjawiskami pogodowymi, na przykład wysokimi temperaturami. Dokończmy teraz malować odnóża raka. Pomagają mu one w poruszaniu się po dnie mórz i oceanów. Szczypce za to służą do obrony i polowania. Bardzo często są niezwykle silne i wykorzystywane przez raki do rozgniatania twardych muszli. Pokolorujmy kropki na pancerzu raka kolorem brązowym i nasz kolejny zwierzak prawie gotowy. Ostatnią rzeczą, jaką nam została, to rumieńce naszego raka, które pokolorujemy kolorem łososiowym, tak jak u poprzednich zwierzaków. I kolejny zwierzak nabrał kolorów. Hurra! Wybierzmy teraz kolejne stworzenie do pomalowania. Co powiecie na rozgwiazdy? Użyjmy do tego koloru żółtego, by wyglądały jak gwiazdy na niebie. Na naszym obrazku mamy dwie rozgwiazdy. Myślę, że są one najlepszymi przyjaciółmi. Istnieje wiele różnych rodzajów rozgwiazd. Niektóre mają pięć ramion, a inne mogą mieć ich aż dwadzieścia cztery. No i rozgwiazda pomalowana. A nie, jeszcze ostatnia rzecz. Rumieńce!
Teraz czas, aby domalować naszym zwierzakom języki. Pokolorujmy następnie meduzę. Dla niej wybrałam kolor różowy. Myślę, że świetnie będzie w nim wyglądała. Czy wiecie, że niektóre meduzy mogą świecić w ciemności? Wyglądają one jak galaretka, a ich ciała są w większości zrobione z wody. Teraz czas pokolorować ramiona. Meduzy mają długie ramiona, które mogą parzyć. Przyszedł czas na drugą meduzę. Wybrałam dla niej kolor fioletowy. Meduzy mogą być w różnych kolorach: przezroczyste, różowe, niebieskie, a nawet czerwone. Kolory pomagają im wtopić się w otoczenie lub odstraszać wrogów. Meduzy jedzą małe rybki i plankton. Nie potrzebują dużo jedzenia, bo większość czasu unoszą się swobodnie z prądami wody. Nasza meduza już gotowa. Ostatnią rzeczą, jaka nam została, są jej rumieńce. Zobaczcie, jak nasza kolorowanka świetnie wygląda. Zrobiliśmy już bardzo wiele. Teraz przyszedł czas na konika morskiego. Myślę, że świetnym kolorem dla niego będzie pomarańczowy. Koniki morskie potrafią zmieniać kolor, aby wtopić się w otoczenie i ukryć się przed drapieżnikami. To pomaga im przetrwać w środowisku morskim.
Koniki morskie mają ogony, którymi mogą chwytać rośliny i inne obiekty. Dzięki temu mogą trzymać się mocno i nie dać się porwać prądom wody. Czas pomalować grzywę konika morskiego. Czas pomalować resztę konika morskiego. Świetnie będzie pasował do tego kolor żółty. Nasz konik morski świetnie wygląda z żółtymi elementami. Koniki morskie są bardzo małe. Najmniejsze gatunki mają tylko około dwa centymetry długości. Konik morski skończony. Czas przejść do kolejnego zwierzęcia. Zacznijmy malować rybkę. Użyjmy do tego koloru różowego. Rybka jest skomplikowana do pokolorowania, ale myślę, że razem damy radę. Rybka ma wiele szczegółów. Trzeba być bardzo skupionym podczas kolorowania. Niektóre ryby mogą żyć bardzo długo, nawet dwieście dwadzieścia sześć lat. Nasza ryba ma dużo łusek. Pokolorujmy je kolorem ciemnoniebieskim. W głębinach oceanu żyją ryby, które potrafią świecić w ciemności. Pomaga im się to komunikować.
Pokolorujmy głowę ryby. Myślę, że kolor czerwony będzie do tego idealny. Czas na pokolorowanie bąbelków. Jesteśmy przecież w podwodnym świecie. Czas na ryby rozdymkowate. Pokolorujmy je kolorem pomarańczowym. Ryba rozdymkowata potrafi się nadmuchać jak balon. Kiedy czuje się zagrożona, napełnia się wodą lub powietrzem, stając się dwa lub trzy razy większa. Nasz obrazek gotowy! Dziękuję, że pomogliście mi go pomalować. Do zobaczenia!